Nie czułem swojego ciała, co było bardzo przyjemnym efektem.
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Konopny Web. <laughs> Sorry za mój głos dzisiaj, ale jestem trochę niedysponowany głosowo i trochę się przeziębiłem. Także mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Dzisiaj przedstawiam Wam olejek CBN. Dużo osób na niego czekało, także mam nadzieję, że dzisiaj poinformuję Was o wszystkim, co chcecie wiedzieć na jego temat. Sprawdzałem go przez kilka dni i naprawdę no, lepszego nie widziałem, ale przejdźmy do tego już za momencik. Zaczynajmy. Na początek to tak. To jest olejek CBN plus CBD. To jest olejek od Cannaba Organics, znaczy to jest opakowanie od tego olejku. I CBN plus CBD jest tutaj 5%, czyli ma 500 mg, zawiera po 250 CBN oraz 250 CBD. <laughs> Ale ja śmiesznie gadam do Was dzisiaj. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Fajnie, jak mi zostawicie jakiś komentarz za to, że dzisiaj do Was nagrywam z takim głosem. Dobrze, że dzisiaj nie jaram, tylko opowiadam o olejku. No i tak, tutaj jak widzimy na opakowaniu Cannaba Organics CBN właśnie 250 mg, CBD 250 mg również. Do tego CBDA jest też, tutaj znajduje się CBDV, CBG około 100 mg na olejek, a także z tych większych zawartości to CBC 20 mg i terpeny 100 mg, także naprawdę jest bardzo ciekawy olej. Dużo tego oleju jeszcze nie ma na rynku. Jest kilka firm, które proponują taki olejek, natomiast ceny są bardzo, bardzo wysokie. Sami możecie sobie sprawdzić, jakie są te ceny. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o cenę, to jest 89 zł na ten moment. Wiadomo, ze zniżką moją, Konopny Web, macie minus 5%, także jeszcze kilka złotych da się urwać w dół z tego olejku. No ale chcę też przejść do tego, co to jest w ogóle CBN, jakie ma właściwości, jak to testowałem, żeby powiedzieć Wam o tym olejku nieco więcej. A więc olejek CBN, a właściwie CBN samo, teraz powiem, co to jest CBN, to kanabinoid bardzo spokrewniony z kanabinoidem THC, tak bardzo znanym w naszym społeczeństwie. CBN jest produktem dehydrogenacji właśnie THC, także jest to proces odwodornienia THC. Bardzo fajnie, jeśli chodzi o właściwości CBN, zostało to opisane i pokazane w postach ostatnio właśnie na profilach Cannaba Organics, na Facebooku oraz na Instagramie, także teraz Wam przeczytam, jakie to są, żeby niczego nie pominąć. To jest porównanie CBD do CBN.
CBD wycisza, CBN posiada widoczne działanie uspokajające przy bardzo małych dawkach. Potwierdzam to, zaraz do tego przejdziemy. CBD zwiększa szanse na szybsze zaśnięcie i nieprzerwany sen, natomiast CBN ma najsilniejsze działanie właśnie uspokajające i nasenne ze wszystkich kanabinoidów. CBD nie wpływa na wewnętrzne ciśnienie gałek ocznych, natomiast CBN zmniejsza ciśnienie wewnątrzgałkowe. CBD wywołuje działanie przeciwdrgawkowe, natomiast CBN ma działanie przeciwdrgawkowe nie tak już mocno silne jak CBD. Zarówno CBD, jak i CBN stymuluje apetyt, potwierdzam, zmniejsza ból, bardzo mocno potwierdzam to, że zmniejsza ból, kontroluje stan zapalny. No ja jeszcze brałem CBN jak przed tym moim stanem zapalnym, którym mam teraz gardło, także tutaj nie wiem, jak to działa, musiałbym jeszcze posprawdzać, natomiast też bardzo mi pomaga teraz, jak choruję trochę, to zmniejsza mi ten ból, obniża mi ciśnienie. Bardzo, bardzo ciekawy jest też chill po tym olejku. Zabija bakterie, także być może to też pomaga właśnie dlatego mi. Chroni komórki mózgowe i tłumi skurcze narządów. To jest to, co możecie sobie przeczytać w opisie posta Cannaba Organics. Zachęcam Was do przejrzenia tego posta, czy to na Instagramie, czy to właśnie na Facebooku. I teraz pragnę podejść do tego i opowiedzieć Wam, co testowałem, jak testowałem ten olejek, no jakie są wyniki tego testu. A więc tak, zobaczcie, tutaj jest wynik z pierwszego dnia, w którym brałem olejek CBN na sen. No i tutaj wziąłem olejku, no trochę dużo. Trochę dużo, bo gdzieś tak 8-10 kropel. To był mój pierwszy dzień, gdzie wziąłem ten olejek. W danym dniu byłem bardzo mocno zmęczony, bo też robię, no troszkę tutaj fizycznie działam ostatnio, że tak powiem. Jest sporo aktywności fizycznej, przez co też mogłem się przeziębić, wychodząc na dwór, będąc spoconym, zmęczonym. No i w taki dzień, gdzie byłem właśnie bardzo zmęczony, wziąłem sobie gdzieś właśnie, mówię, 8-10 kropel na sen. Natomiast nie spałem długo, co też widzicie. I wyniki nie były, no, za ciekawe, no ale to dopiero pierwszy dzień, prawda? Także trzeba sprawdzić też i kolejne dni. Kolejnego dnia stwierdziłem, że no, wezmę mniej tych kropel, bo naprawdę zasypiając bardzo mocno odczuwałem takie przyłożenie do poduszki. Nie chciało mi się ruszać, wręcz czułem się tak trochę jak na Jak używając THC, tylko że nie było tej fazy psychoaktywnej jakiejś w głowie. Po prostu czułem się, że miałem fajny chill, leżę i nie chce mi się wstawać. I bardzo szybko zasnąłem. To był ten pierwszy dzień, gdzie wziąłem tych kropel 8-10. W drugi dzień więc mówię, wezmę mniej. I wziąłem sobie tutaj około 5 kropel gdzieś, tak? I zobaczcie sami, jakie były tego wyniki. Myślę, że bardzo ciekawie, też dłużej spałem, no i widać też, co istotne, co ostatnio Wam mówiłem w innym filmie, faza REM się zwiększyła, a w tej fazie REM to my właśnie wypoczywamy i też jest ona jakby odpowiedzialna za nasze sny. Co też chodzi o sny, to naprawdę sny mi się poprawiły, są naprawdę bardzo realistyczne. No i w trzeci dzień jak brałem, bo zaraz przejdę do tego, jak brałem w ciągu dnia, ale jak brałem właśnie na noc, to już, albo nie, powiem Wam inaczej. W ciągu dnia też chciałem sprawdzić, co też nagrałem na moim Instastory, możecie zobaczyć, jak na mnie podziałało. Wziąłem sobie na początek 5 kropel, no i poczułem chill, bardzo szybko wjeżdża. Tak naprawdę pamiętajcie o tym, żeby trzymać pod językiem kilka minut, to wtedy lepsza jest wchłanialność tego olejku. No i podtrzymałem kilka minut, 5 kropel, wow, super, nie? Mówię, w ciągu dnia taki chill, no już nie chciało mi się trochę pracować, także uważajcie, jak w pracy, jeżeli chcecie brać ten olejek, to raczej lepiej CBD niż CBN, tak z mojego doświadczenia Wam powiem. No i mówię, nagram Instastory, że właśnie fajny ten olejek jest i pokażę Wam, jaką mam fazę. No i na tym story wziąłem sobie kolejnych 7 kropel. No i to już było troszkę za dużo, też bardzo mnie to rozluźniło. Zacząłem tańczyć sobie do muzyki reggae. Bardzo duży chill, trochę było mi zimno w ręce, spadło mi ciśnienie, na chwilę się chciałem położyć, ale nie było nic niepokojącego jakoś bardzo. Położyłem się, gdzieś tak z pół godziny poleżałem, po półtorej godziny mi przeszło. Także naprawdę bardzo mocne działanie uspokajające i też ból, który mi towarzyszył pleców właśnie od tych czynności fizycznych, jakie ostatnio mam, zniknął. Po prostu nie czułem swojego ciała, co było bardzo przyjemnym efektem. No i po tym doświadczeniu spróbowałem sobie też wieczorem obniżyć trochę dawkę tych kropel. No nie tego samego dnia, to było chyba następnego dnia czy za 2 dni. I wziąłem 3 krople. I sprawdźcie sobie tutaj, jak wyszło to trzeciego dnia, jak mój sen wyglądał. Prawda? Bardzo ciekawie. Także widzę, że rzeczywiście olejek CBN uspokaja, działa na rozluźnienie mięśni, czy to jak macie zakwasy, czy po prostu was bolą te mięśnie. No i daje naprawdę duży, duży relaks. Także w ciągu dnia ja nie przekraczam 2-3 kropli i to jest maks naprawdę, bo wiem, że 5 kropli, 6 to jest moje maksimum. Takie Że mogę po prostu dalej funkcjonować bardzo efektywnie. A tak to duży chill po prostu. Dlatego radzę Wam zaczynać od małych dawek. Nawet naprawdę zaczynajcie od jednej kropli dziennie i zobaczcie po prostu po jakimś czasie, jak na Was to działa i wpływa, bo niektóre osoby mają po prostu bardzo zaniżony próg na działanie kanabinoidów i lepiej zaczynajcie po prostu od mniejszych dawek niż od razu od dużej. Też dzięki temu znajdziecie swoją odpowiednią dawkę. Nie będziecie musieli jej przekraczać. Pokażę Wam też teraz, jak ten olejek właściwie wygląda. No i wezmę sobie kilka kropel, żeby się trochę zrelaksować, bo już jest mi troszkę ciężko. Zobaczcie, jest to takiego koloru. Nie jest tak bardzo gęsty. Smak jest też różniący się od CBD. Wezmę sobie 3 krople. I potrzymam trochę pod językiem. I zaraz do Was wracam. Także tyle chciałem Wam powiedzieć na ten temat. No, także dbajcie o siebie, życzcie mi zdrowia. A myślę, że ten olejek mi pomoże, bo czasami jednak bolą mnie mięśnie, wiecie, taka trochę grypka. Także myślę, że będzie dobrze. Mam anginę chyba po prostu. I tyle. Także dzisiaj odcinek niestandardowo we wtorek, zamiast poniedziałku. Także będą filmy, mam nadzieję, teraz jak nic się już mi więcej nie pogorszy. Będzie po prostu każdy film teraz w środę, czwartek i w piątek, a w piątek wieczorem, jak będę miał głos, to zrobimy live'a, jak nie, no to Was przepraszam, zrobimy po prostu film w piątek. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie i spotkamy się w kolejnym tygodniu wtedy na live'ie w kolejny piątek. To by było na tyle. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał i kto jeszcze nie był, sprawdźcie moją stronę konopnyweb.pl. Tam pojawiają się filmy oraz opisy do odcinków. Ja Wam dziękuję i zaraz chyba nagram drugi odcinek, póki wiem, że mogę gadać, bo wczoraj było znacznie ze mną gorzej. Dzięki i do kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie Was. Bless! A i jeszcze jedna informacja. Linki do ciekawych badań dotyczących CBN macie w opisie filmu, a wiem, że są osoby, które lubią sobie czytać badania, także zapraszam Was. Na dole macie linki. Bless!